Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was kolejny film z serii Konfrontacja bookhauli. Dawno tego typu materiałów nie było, albo były, ale zapomniałam. Ale wydaje mi się, że kilka tych miesięcy minęło i myślę, że możemy przejść do kolejnego book haula, zobaczyć, ile książek udało mi się wyczytać. Oczywiście moja lista książek, które mam na swoich półkach, które są nieprzeczytane, ona może się nie powiększa, ale jest przeważnie na tym samym poziomie. Mam całą listę wypisaną u siebie na komputerze i w momencie, gdy coś przeczytam, to wyrzucam z tej listy, no ale wiadomo, czasem się coś kupi i to, co przeczytam, to równoważy się tym, co kupię. Także dużego progresu generalnie nie ma, ale przynajmniej nie ma przyrostu tych książek, także wychodzę na zero i jest to jakiś plus. Natomiast przyjrzyjmy się, ile i jakich książek z kolejnego book haulu udało mi się przeczytać od momentu jego publikacji. No i lecimy, to będzie bardzo długi book haul. W ogóle mam teraz ułatwienie na kanale, zrobiłam playlisty, więc jeśli chcecie obejrzeć wszystkie book haule, które nagrałam, to jeśli da się tak zrobić, to postaram się tutaj umieścić odnośnik do tej playlisty. I dzisiaj przechodzimy do book haulu, który nazywa się Book Haul #6 i rozpoczyna go wizerunek Puszysławki i przyspieszymy na 2. Ok, mamy tutaj słodką pusię. Ja się tutaj witam i przechodzimy do książek. Pierwszą książką, którą tutaj pokazuję, jest propozycja Ruty Sepetys, czyli Wybory. Z tego co pamiętam, książkę tę przeczytałam, znaczy nie przeczytałam jej właśnie, zamówiłam ją z Vinted i nadal ona czeka na swoją kolej, także 1 dla bookhauli, 0 dla mnie. Jedziemy dalej, trochę sobie właśnie przejadę. Kolejna książka to Boginie Aleksa Michaelidesa, czy Michaelidisa, trudno powiedzieć, nazwisko trochę greckie, trochę amerykańskie. Nie przeczytałam tej książki też, także 2-0. Niestety, ale chciałabym. I nawet jeśli oglądaliście poprzedni odcinek Bookopoli, który też nagrywałam przed chwilą, to chcę Wam powiedzieć, że w jednym z pól, w jednej z kart półka biblioteczna właśnie trafiła do jednej z półek bibliotecznych ta książka Boginie właśnie Michaelidisa, no ale nie wylosowałam jej, a może wylosowałam? Obejrzyjcie poprzedni film. Kolejna książka, którą tu mam, to Człowiek o 24 twarzach. Masakra, też nie przeczytałam. Jest to bodajże literatura faktu o mężczyźnie z największą ilością osobowości, z największym rozszczepem udokumentowanym medycznie. Także no na pewno coś ciekawego, ale jeszcze przede mną. Kolejna książka, na szczęście już przeczytana, uwolniona, autorstwa Tary Westover. Tej książce dałam 5 gwiazdek, non-fiction.
Autobiografia, wspomnienia życia w takiej restrykcyjnej rodzinie mormońskiej. Tutaj mamy serię jak to się nazywa? Chciałam powiedzieć niekończących zdarzeń. Serię niefortunnych zdarzeń i mamy tu tomy od, no czekaj, czekaj koleżanko, od 2 do 9, więc nie przeczytałam ani jednego, więc 8 kolejnych książek. Czuję, że dzisiejszy procent nie będzie zbyt korzystny dla mnie. 8 książek i ja je tutaj będę pokazywać. No, bez jaj. Kolejna książka, której nie przeczytałam. Słuchajcie, Gorzko, Gorzko Joanny Bator. Nie wiem dlaczego, ja próbowałam, ale coś mi chyba nie odpowiada w stylu autorki albo szukam wymówki. To jest książka międzypokoleniowa, też coś na Śląsku się dzieje, więc powinno mnie to interesować. Też jakaś historia z przeszłości, coś na drugiej wojnie światowej bodajże, coś przed wojną. Także tematy brzmią dobrze, ale serio miałam podejście i tak nie za bardzo się wciągnęłam. Sen o Okapi. Pamiętam, że Agacia z kanału Subiektywnie polecała tę książkę i jeszcze mi się nie udało po tę książkę sięgnąć, a ogólnie jak byłam mała, to bardzo lubiłam okapi i fascynowało mnie bardzo to zwierzątko. Natomiast nie jest to nic konkretnego, co powiedziałam teraz. Życie na naszej planecie Davida Attenborougha również nieprzeczytane, a brzmi dobrze. No, przyrodnik, prezenter telewizyjny, który nie wiem, czy on jeszcze nagrywa, ale ma ponad 90 lat, a na pewno jak miał 80 plus, to jeszcze śmigał te swoje odcinki, jeździł i pokazywał przyrodę, opowiadał o tym. Kolejna książka, Jak przeżyć w starożytnej Grecji, nieprzeczytana, kochani, także zaraz się zirytuję. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Nie przeczytałam. Wiem, że sporo osób poleca tę książkę jako bardzo mądrą młodzieżówkę, ale nie czuję tego w tym momencie. Kupiłam tą książkę, więc powinnam to czuć, ale no nie. Dalej Malibu płonie. Kurde, ja tak byłam podjarana tym wydaniem, co też w sumie tutaj pokazuje i tą wyklejkę, jak to tam wygląda. Okładka jest przepiękna i jestem zakochana w tych kolorach cały czas. Tylko po prostu nie wzięłam jej nigdy do ręki, także słabo z mojej strony. Następna książka chyba była jakaś promeczka na Wydaje nam się, na wydawnictwie poznańskim, bo widzę, że same książki z poznańskiego tutaj. No i niestety żadne nieprzeczytane, bo Papierowy Pałac też nieprzeczytany. Natomiast Motyl Kaliwista udało mi się przeczytać. Pamiętam, że rok temu w czerwcu czytałam to na Azjatycki Miesiąc i była to bardzo przyjemna, no, literatura dziecięca w sumie, o imigrantach bodajże z Chin albo z Tajwanu.
Tak, bardzo dziurawa pamięć o migrantach z Azji, którzy walczą tak naprawdę o przeżycie w Stanach Zjednoczonych. Bardzo wartościowa powieść dziecięca. Kolejna książka to Elif Shafak i Wyspa Zaginionych Drzew. Z tego co pamiętam, ja tę książkę wygrałam na Instagramie w konkursie właśnie wydawnictwa poznańskiego. Także pozdrawiam, jeśli ktoś mnie tutaj ogląda. Nie przeczytałam tej książki, niestety. Ale pamiętam, że wtedy dostałam dwie książki i tą drugą już udało mi się przeczytać, czyli Dziewczynka, która nie lubiła swojego imienia i czytałam ją jakoś na początku tego roku, wydaje mi się, że w lutym. Czy się zachwyciłam? Nie za bardzo, byłam wtedy po czytaniu 10 minut i 37 sekund też tej autorki. Jakaś taka byłam zdruzgotana tą książką, że ta dziecięca, no jakoś ją też chyba nie odebrałam tak dobrze, jak można by ją odebrać i w ogóle jakoś się trochę zdystansowałam od tej kultury tureckiej. Zamiast ją bardziej poznawać, to trochę ją odsunęłam od siebie. Nieważne, Sundial, Catriony Ward, no nieprzeczytana ta książka i no, podobno świetny thriller, niepokojący i nie wiem, budzący grozę i dreszcze, gęsią skórkę, natomiast jeszcze nie. I kolejna z wydawnictwa poznańskiego, tym razem z imprintu młodzieżowego V.I. Schwab Galant. Nie przeczytałam, także jedźmy dalej. Naprawdę jest mi dzisiaj mocno wstyd. Znaczy wiecie, tak jak ja gromadzę te książki na swoich półkach, to hajla bajla, piekła nie ma, kupujemy dalej, ale jak tak się konfrontuję z tymi bookhaulami, to już jest smutno. Dobrze, kolejna książka, czyli Izrael już nie frunie Pawła Smoleńskiego. No, nieprzeczytane i chyba się nie zanosi też w tej całej dyskusji o rzetelności, nierzetelności reportaży. Ten autor był wskazywany, no niektórzy go uwielbiają, ale też widziałam głosy, że nie do końca tam są dobre reportaże, ale też widziałam głos chyba w tej książce Mariusza Szczygła, Fakty muszą zatańczyć, że właśnie ten Smoleński, kiedy pisze o Izraelu, to tak jakby on był Izraelczykiem, a gdy pisze o... On chyba napisał o Gazie też? Nie wiem. To czuć, że jest jakby członkiem innego narodu, że się tak bardzo w to wczuwa, ale mogę teraz gadać głupoty, bo żadnej z książek tego autora nie czytałam. Też autor, z tego co kojarzę, odszedł od nas niedawno. Milczące bliźniaczki, również jeszcze książka nie jest przeze mnie przeczytana. Dalej. I tutaj pokazuję książkę Bóg Maszyna Joanny Geisler i nie przeczytałam tej książki. Pamiętam, że wtedy już wiedziałam, że będzie wychodził Nekrowet i się bardzo jarałam tym faktem, więc kupiłam tę książkę, ale właśnie tego Boga Maszynę debiutu Geisler nie przeczytałam, a już mamy na półkach 3 tomy Nekroweta i tę serię czytam, kontynuuję. Rok próby.
Muszę to przeczytać, ale jeszcze się nie udało, a chcę to przeczytać i muszę to też włożyć może do Bookopolu, gdzieś jakoś to wtrynić, bo ja o tej książce nigdy nie pamiętam i zawsze jak ona się gdzieś przewija, ktoś mi ją poleca, czy gdzieś ją widzę, to jest takie, no tak, przecież ja to muszę przeczytać. To jest jakaś taka ostra dystopia dla młodzieży i ponoć no naprawdę mocna, a nie przeczytałam jej, muszę się zabrać po raz kolejny. Tutaj ciekawe, pokazuje Start a Fire. To miało być prawdopodobnie do jakiegoś filmu o jakichś hitach TikToka i tak dalej. Natomiast ja się tej książki pozbywam. W każdym razie nie przeczytałam jej, ale chyba jej tutaj w ogóle nie włączę do tego odliczania, no bo nie mam tej książki, więc nie będę jej czytać, więc nie boli mnie serce, że nie będę jej czytać. Także zostawmy to. Lightlark. Też się zastanawiam, czy się jej nie pozbyć, ale na razie mam ją na półce, nie czytałam. To też był wielki hit TikToka i też prawdopodobnie to miało być pod film o hitach TikToka. Natomiast takowy film, a raczej może druga część tego filmu, bo jeden jest, nigdy nie powstał i w najbliższym czasie chyba nie powstanie, bo jakoś wydaje mi się, że moja widownia średnio tego TikToka szanuje. Dalej mam książkę Stephena Kinga pod tytułem To i jeszcze jej też nie przeczytałam. Pasowałoby jesienią, ale nie sądzę, żebym miała zdążyć. Kolejna książka to The Atlas Six pani Olivii Blake. Czytałam inną książkę tej autorki, niestety nie był to Atlas Six, ale książka była naprawdę słaba. Czytałam One for My Enemy bodajże 2 miesiące temu, czyli we wrześniu, nie, w sierpniu i bardzo się zawiodłam. Naprawdę była to nudna strasznie książka. Dalej Wszystkie śmierci dziadka Jurka. Niestety nie przeczytałam, to są wspomnienia dziadka autora, również wojenne. Tutaj mamy książkę Historia, której nie było, autorstwa babki od Histy, czyli instagramerki. Muszę to przeczytać, a widzę tutaj nawet i na tym nagraniu, że jest bardzo duża interlinia i jakieś grafiki, a mało tekstu. Muszę się za to zabrać, ale nie. No nie czuję, żeby ta książka miała być jakaś wybitna, ale może będzie po prostu pełna ciekawostek. Kto zdradził Anne Frank? Nie przeczytałam, ale obiecuję Wam, że jak się wybiorę kiedyś w podróż, na wycieczkę do Amsterdamu, to wezmę tę książkę i będę ją Wam opiniować, recenzować we vlogu z Amsterdamu. Czy jadę do Amsterdamu w najbliższym czasie? Nie, ale jeśli się tak wydarzy, to będę czytać tę książkę. Maria Janion, Niesamowita Słowiańszczyzna. Ja nie wiem, dlaczego ja tą książkę kupiłam. Znaczy, po prostu było głośno wtedy o Marii Janion, ponieważ odeszła. A To chyba nie jest książka na moje możliwości, tak, na moją wiedzę i tak dalej. Sennik, Wielki Sennik, to było, pamiętam, na jakiejś promocji i ogólnie, no widać, że ja tego nie traktuję też poważnie, tutaj się śmieję z tego. I ja tego nie będę liczyć tutaj do rankingu książek, bo nie jest to coś, co mam zamiar przeczytać od deski do deski, ale przyznam Wam szczerze, że zapomniałam, że mam ten sennik i mi się w sumie głównie śnią te same rzeczy, nigdy ich nie sprawdziłam w tym senniku. Jest na półce, bo jest. Może się kiedyś tym jeszcze zajmę, ale w sumie to nie. Tutaj mam dwie części Ojca Chrzestnego i przeczytałam jedną. Także czwarta książka w zestawieniu, która została przeze mnie przeczytana. Straszne, naprawdę strasznie mi to idzie. Ojciec Chrzestny dostał 5 gwiazdek, czytałam go rok temu na Sycylii, było to super doświadczenie. No i Sycylijczyka pewnie kiedyś przeczytam, bo jestem naprawdę, naprawdę pełna dobrych chęci względem twórczości Mario Puzo. Joseph Jakuba Małeckiego, nareszcie kolejna książka przeczytana i moja ulubiona powieść tego autora o mężczyźnie, któremu się wydaje, że jest Josephem Conradem i w szpitalu opowiada swojemu tam współpacjentowi, nie wiem jak to się nazywa, swojemu tam koledze z pokoju, współpacjentowi właśnie, opowiada swoją historię życia, dyktuje ostatnią swoją powieść. Bardzo ciekawy koncept i bardzo mi się ta książka podobała. Kozioł ofiarny Daphne du Maurier czytałam, także super, ale przyznam Wam szczerze, że ja o tej książce zupełnie nie myślę i dopiero musiała się ona tutaj objawić, bym sobie przypomniała, że ją faktycznie czytałam. Właśnie w tym roku do Daphne nie wracałam wcale, a może powinnam. Kilka tych książek przeczytałam, ale nie wiem, jakoś nie ciągnie mnie aktualnie. Dalej to książka Tylko przetrwaj noc Rileya Sagera i ja tę książkę czytałam. Z tego co pamiętam, była średnia, ale powiem Wam coś. Ja się przy tym Rileym Sagerze dobrze bawię i nie wzruszają mnie w sumie opinie już tak po czasie w ogóle, nie wiem, ostatnią jego książkę czytałam ze 2 lata temu. Nie wzruszają mnie w sumie negatywne opinie na temat jego książek, bo one są spoko rozrywką, nawet jeśli mają głupie te plot twisty czasami. Także taka moja opinia tutaj na marginesie. 1000 okrętów Natalie Haynes. Haynes? Tak. Nie czytałam, niestety. I w najbliższym czasie się nie zapowiada. Pamiętam w tamtym momencie, gdy ten film był nagrywany, był wielki boom na retellingi mitologiczne.
Natomiast ja ostatnio przeczytałam Eneidę właśnie w formie tego retellingu, reinterpretacji z perspektywy kobiecej i mi się ta książka bardzo nie podobała i trochę mam dość na ten moment tego typu tworów i utworów. Dalej pokazuję tutaj Imię Róży i ja tę książkę będę się starała przeczytać w tym roku, więc w sumie więcej nie mówię. Klasyk literatury współczesnej, włoskiej, też takie wielkie nazwisko, warto coś znać, tylko no przeraża ta objętość trochę, no nie oszukujmy się. Przechodzimy do kolejnej książki. Ałbena Grabowska, Doktor Zosia, przeczytałam. Bardzo mi się podobała ta seria o uczniach Hipokratesa, właśnie Ałbeny Grabowskiej i lubię pisarstwo tej autorki. Jest bardzo lekkie, ale też przenosi nas w czasy właśnie przeszłe i też sporo jest tych medycznych realiów, także jak najbardziej mi się to podoba. Dalej Hołot. Tutaj widzę, że są to książki z targów, książki w Krakowie i w tym roku też będę. 2 lata temu byłam, rok temu nie, ale w tym roku znowu będę w sobotę, także może się spotkamy. Hołot przeczytałam i książka zrobiła na mnie spore wrażenie, aczkolwiek nie myślę o niej zbyt często. W ogóle w tym roku o Twardochu trochę zapomniałam. Kolejna książka to Dziewczyna z Konbini, również z targów książki i również ją przeczytałam. Bardzo mi się podobała, była czymś dla mnie odkrywczym. I pokazywałam jeszcze przed chwilą chyba Ona i jej kot. Pominęłam tę książkę, przeskoczyłam za daleko. Też czytałam i też zrobiła na mnie spore wrażenie. Wzruszyła mnie ta książka. Także może to będzie dla Was rekomendacja. I ogólnie ta seria z żurawiem wydawnictwa Bowiem, czy też seria Bowiem wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego, bo te nazwy się jakoś zmieniały. Bardzo pozytywne mam uczucia względem tej serii. Kolejna książka to Cudawianki Anety Jadowskiej. Przeczytane, bardzo lubię tę książkę i twórczość Anety Jadowskiej. Czekam na kolejną książkę, natomiast gdybym miała ją porównać do pierwszego tomu, czyli Cud, Miód, Malina, no to jednak jestem po stronie tej pierwszej części. Już ten sequel trochę mniejsze we mnie wzbudzał zachwyty, natomiast dalej dobrze się bawiłam i ja generalnie przeczytam cokolwiek Aneta Jadowska wyprodukuje. Taka jest prawda. Dalej mamy sławetne książki, które kupiłam w outlecie też w Krakowie i nie wiem, czy przeczytałam którąkolwiek z nich. Musisz tam wrócić o Ginczance i Lucy Gelmont. Nieprzeczytane, także nawet bez komentarza tutaj. Dalej mamy Różę i Kapryfolium, również bez mojego komentarza, bo nie przeczytałam. Opowieść podręcznej.
Oczywiście, że przeczytałam, ja ją wtedy kupiłam po prostu, żeby mieć ją na półce, może żeby kiedyś do niej wrócić, bo kiedyś ją czytałam nie mając książki na swoich po prostu regałach, chciałam się w nią zaopatrzyć, bo bardzo lubię tę powieść. No i uważam, że jest bardzo mądra, także polecam ogólnie i zaliczam ją sobie jako przeczytaną. Dalej mamy Agatę Christie, ABC. Przeczytałam i w tym roku też chciałam sobie coś poczytać Agaty Christie w październiku albo w listopadzie, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Wigilia Wszystkich Świętych miałam z wydawnictwa do recenzji, też przeczytałam. Agata Christie w formie tak naprawdę przy okazji każdej z książek. I tutaj pokazuję już Galateę Madeline Miller i się bulwersuję, że ta książka jest taka maleńka. No i co, no przeczytałam, to jest opowiadanie. Żałosne ogólnie, że było wydawane w ten sposób jako normalna książka, zamiast mogli dołożyć to po prostu do, nie wiem, do pieśni o Achillesie, zrobić nowe wydanie z barwionymi brzegami i z zarąbistym dodatkiem w postaci opowiadania Galatea. Po co było drukować takie maleństwo? Bez sensu totalnie. Mam na imię Jutro. Nie przeczytałam tej książki jeszcze. Jest to seria butikowa. Nie miałam jeszcze okazji do tej książki przysiąść. Stara Słaboniowa i Z piekła duchy. Bardzo lubię tę książkę i cieszę się, że ją przeczytałam. Jest dla mnie, ja czuję, że jak ją teraz przeczytam, to będę płakać, bo mi się ta książka już w momencie czytania bardzo kojarzyła z moją babcią, a wtedy jeszcze moja babcia żyła, kiedy czytałam tę książkę, więc nie wiem, czy ja wrócę do tej książki w najbliższym czasie, ale dałam jej 5 gwiazdek, więc było dobrze. Płoń dla mnie, Ilony Andrews, przeczytana, natomiast niespecjalnie mi się podobała ta książka i trochę mnie odstraszyła od czytania propozycji tego duetu pisarskiego. Dla mnie była zbytnio erotyczna, jakaś taka rozbujana za mocno. Kolejna książka to Maria Curie, autorstwa Ewy Curie. Książkę tę przeczytałam i ją serdecznie polecam. Bardzo dobra biografia polskiej bądź francuskiej noblistki, zależy kogo zapytać. Inne nieba. I to jest takie zbiór opowiadań, antologia opowiadań różnych twórców fantasy i ja to przeczytałam, ale tak, przeczytałam to, chociaż powiem Wam, że nie jestem teraz pewna, czy to, o czym ja teraz myślę, to jest na pewno ta książka, którą ja tu widzę, ale myślę, że tak, bo najpierw były Inne światy, potem były Inne nieba i teraz się zastanawiam, czy ja przeczytałam Inne światy, czy Inne nieba, ale wydaje mi się, że właśnie Inne nieba. Skoro mam to na półce, to raczej właśnie to przeczytałam. Także zaliczam. Jeszcze się upewnię najwyżej i tutaj oczywiście ten licznik Prawdę Wam powie. Myszy i ludzi czytałam, bardzo duże wrażenie, po raz kolejny wspominam <laughs> tymi słowami. Bardzo mi się ta książka podobała, uważam, że jest to wybitna propozycja Steinbecka. Czarodziejki, Witch Comics, nie wiem, który to jest tom, ale go na pewno przeczytałam, bo jestem do tyłu z jakimiś tam nowszymi. Lekcje chemii Bonnie Garmus przeczytałam, może to się inaczej czyta, Jarmus? Kto wie. Lekcje chemii przeczytałam w momencie, kiedy się zapoznawałam z książką, to bardzo pozytywnie ją odebrałam. Uważam, że jest to porządnie skonstruowana powieść i z takimi mądrymi różnymi wątkami. Oczywiście są pewne elementy, w które trudno uwierzyć i mogą się one nie spodobać, ale ja się nie miałam w sumie do czego przyczepić. Trudna też trochę, trudne tematy, bo o kobiecie, która chciała robić karierę naukowczyni w latach 60., 70. No i było to bardzo, bardzo utrudnione, aż do tego momentu, że łatwiej jej było robić karierę w telewizji. Tamte dni, tamte noce, przeczytałam tę książkę, natomiast już jej nie mam, więc nie dodaję jej tutaj do tego zestawienia, nie doliczam jej, tak samo jak Start a Fire. Tamte dni, tamte noce czytałam na tym samym etapie prawie, że jak lekcję chemii, z tego co pamiętam. To było jakoś też we Włoszech chyba? I nie podobała mi się ta książka bardzo. Ja wiem, że ona ma swoich fanów, bardzo takich zagorzałych. Ja do tego grona nie należę. Od książki się totalnie odbiłam. Przeczytałam ją z niesmakiem. To jest moja opinia, znowu zaznaczam, bo trzeba to zaznaczyć za każdym razem, bo ktoś może pomyśleć, że ja tutaj wygłaszam prawdę oświeconą. Natomiast no, moja opinia jest taka, że książka była mi niepotrzebna do niczego i się jej pozbyłam. Może komuś posłuży lepiej i ktoś będzie ją kochał, ja jej nie pokochałam. Także w ten sposób się prezentuje moja kolejna konfrontacja bookhaulu. Tym razem był to bardzo duży bookhaul. Widzę, że znowu weszła jakaś promocja i widać, że dużo było właśnie z promocji na poznańskim wydawnictwie. Było kilka propozycji z Vinted, widziałam tą serię Niefortunnych Zdarzeń. Było kilka naprawdę fantastycznych książek, które przeczytałam. Widzę, że większość z tych, po które faktycznie sięgnęłam, to są książki, które bardzo mi się podobały i dostawały po 5, po 4 gwiazdki. Nie było ich dużo. Procentowo myślę, że przeczytałam 1/3, tak stawiam, a dla Was się wyświetla wynik tej konfrontacji. Tutaj ja to sobie obliczę na spokojnie później przy montażu, żeby się też nie pomylić, bo ja tutaj niby stawiałam takie kreski, ale czuję, że w niektórych momentach mogłam coś pominąć. I to tyle z mojej strony. Dziękuję, że ze mną kolejny raz byliście. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!